No witam, dzisiaj jedziemy na działkę, więc będzie taki vlog podróżniczy troszeczkę. Mama idzie właśnie z dzitkiem. Zaraz się pakujemy, ale przed spakowaniem to trzeba zrobić? Trzeba sprzątnąć mieszkanie, żeby potem wrócić do czystego mieszkania. Więc zabieramy się do roboty. Nie wiem jak wy, ale ja nie jestem w stanie gdziekolwiek wyjechać bez sprzątania mieszkania. W sensie, no muszę wrócić tak, że jest czysto. To, co pewnie zauważyliście w wielu moich filmach, staram się być w miarę dokładny. Tak to wyniosłem z domu. Tak mi się zawsze podobało, jak jest dobrze sprzątnięte. No i w związku z tym trzeba pamiętać, wyobrażać sobie, gdzie ten, tak sobie zawsze wyobrażam, nie? Gdzie ten brud może siedzieć. Więc zawsze zaczynam od tej części kurków, bo tu jest mnóstwo kamienia, zwłaszcza że mamy mega twardą wodę. No i to potem się osadza wszędzie w jakichś szczelinach, musimy sobie jakieś filtry kupić, no bo to jest masakra, tak samo jak na przykład na szybie, albo w takich, pokażę wam właśnie, muszę się tego pozbyć. Trochę przybliżę sobie. Nie? Tutaj, w tych przestrzeniach, ten kamień, trzeba się go koniecznie... Gdzie ten palec mój? O! Nie, tutaj. Trzeba się go koniecznie... Fuck. No, ale wiadomo, o co chodzi, tak? Trzeba się go koniecznie pozbyć. No dobra, więc ja tutaj się tym zajmę. Zrobię sobie shorcika na TikToka. Dla każdego, kto się nie potrafi skupić dłużej niż 5 minut, niż 5 sekund. A my się widzimy pewnie w kuchni zaraz, jak sprzątnę. No, ale możesz być w kadrze, nie przeszkadza ci to. To ja się tu pobiegam. Zobacz tylko, czy działa mikrofon. Raz, dwa, dobra. Dobra, kolejna sprawa. Tutaj trochę mamy rzeczy, żeby wynieść je już do samochodu, ale jak mamy sprzątniętą jedną łazienkę, to co? To trzeba sprzątnąć kuchnię po całym tygodniu. Magda zbiera warzywa na zupę krem, więc też ma swoje zadania, a ja jeszcze rano pracowałem trochę, a w międzyczasie co? No Magda zajmowała się dzieckiem, więc to nie jest tak, że prawda, ona nic nie robi. Często to będę zaznaczał, bo często mi takie rzeczy niektórzy piszą. Ja wiem, że to jest mniejszość, ale dla tej mniejszości nawet będę zaznaczał, że to jest mróweczka. Mua. No dobra, więc teraz tak, szybciutko to zrobię. Do TikToka sobie taki szybki szorcik zrobię, a my się widzimy pewnie na kolejnej stacji sprzątającej. A, nie będę dzisiaj odkurzał, bo Magda odkurzała, więc zawsze trochę mniej roboty. Jak pewnie dobrze słyszycie, dużo się dzieje. Jakieś tam są wiercenia u sąsiada, Magda robi tę zupę, a my jesteśmy na kolejnej stacji. Kolejna łazienka. Jezu, aż się zmęczyłem od tych schodów. No i co, no wiadomo. Sprzątamy. Mój żywioł. Jak się gdzieś jedzie, no to trzeba wziąć łóżeczko. W ogóle jeszcze ogarnąć tutaj Całe łóżko, sypialnię. Kurze też sprzątnąłem w całym domu, ale to już wam nie pokazuję, bo mi się nie chce trochę tak tego nagrywać. Natomiast co? Ogarniamy tutaj i znosimy łóżeczko na dół, żeby je zapakować do samochodu. No. Bez młota to nie robota. Wszystko zawsze na siłę trzeba. Kurde. O. Jak człowiek chce delikatnie, to nie ma co. Trzeba czasem pieprznąć. Bywa i tak, ale idziemy dalej.
No ale siłą rzeczy coś tam wynegocjować, pokazać Trumpowi, że no my jesteśmy trochę słabsi, ale neutralizacja z naszej strony, no ale w mojej ocenie powinniśmy jakoś.
A, że to jest szatan?
W sensie, no, może nawet.
No dobra, zobaczmy. Ale ma nogę. Jak głęboko on ma nogę. O matko. Zaraz będą ludzie mówili, nie wykręcaj.
No polisz od spodu tą gąbkę.
Fu, nie będę lizał.
No polisz, tak się robi.
No ale jak...
No to się nic tobie nie stanie.
Ja mam kubki smakowe słabe.
Polisz, jak się nie będzie bo to szczypie, jak jest szczypiący.
Okej.
No ale tak musisz, no naprawdę to polizać.
I co ma być?
Szczypie?
Najpierw nie szczypał, teraz... Może delikatnie? Nie wiem. Fu. No, jak polizałem, to nie szczypał mnie. Tak pod koniec troszeczkę. Ciężko mi ocenić. Jeszcze raz poliżę.
Ale nie pachnie.
Najpierw nic nie było, a dopiero potem.
Nie, mnie nie szczypie. Mój tata mówi, że szczypie, jak jest ten.
Może tak wyraźnie szczypie, to już wtedy się wie.
No to zaraz sprawdzimy w internecie jeszcze, po czym można poznać.
Dobra. Zobaczymy czatem GPT.
Ale ładny ten grzyb, taki duży, dorodny.
No, elegancki. Ma dorodny korzeń. Dobra, jest kilka grzybów, które ja wiem, gdzie są.
Ale ja go znalazłam.
No nie, tata powiedział, gdzie on jest.
Nie, bo ja powiedziałam, że tu jest grzyb.
Chodź, to znajdziesz kolejne grzyby. Że co, że tak biały? A to chyba muchomor, no nie?
No, dobra. Tak.
Chodźmy najpierw... Dobra, to skończmy ten róg, ale nie idźmy dalej, bo ja nie pamiętam, gdzie jest reszta. Tam jest taki ładny grzybek, nie? Też?
No.
Tam były.
Co nie idźmy dalej, jak.
No bo ja chcę z tej strony zebrać grzyby, a potem...
A, no tak.
Ale patrz, jak przebił w ogóle mech.
No, one często pod mchem rosną, no.
Nie? Mega. Dobra. Dawaj kopyto. O, ale ma kopyto. Jaką w ogóle głęboko rośnie. <gasps> O! Tam widzę muchomora chyba. Zaraz poszukamy. Jaką on ma w ogóle nogę. Oj, urwałem mu nogę. O Jezu.
Mhm.
Kurczaki, szkoda, bo... Ej, patrz, on taki tu jest, to... Zobacz, zobacz. Tak głęboko się wbił, że ciężko mi było, wiesz, on tam jeszcze głębiej, głębiej rośnie, nie?
No dobrze, tak.
Patrz tutaj jakby... Nie wiem, co to jest.
No, tak jakby drugi.
No nie? Zresztą to wygląda, jakby się ją rozdzielić jakoś.
Mhm. Nie, one raczej rosły razem, a po prostu później.
A. Ale numer. A patego. Tam to chyba jest muchomor taki czerwony.
No, raczej tak.
Widzisz tam między drzewami?
Widzę.
I tu jest jeszcze patrz, nie było ich wczoraj. Tak się poprzebijały.
No, tak mówiłam, że one rosną pod mchem.
No. Jak się poprzebijały. Super. To wyrwij jakiegoś, pokaż, jak wyrywasz. Co tam? A, trzeba go poklepać po czapeczce, bo cię TikTokowi hejterzy zjedzą. I wykręcić, bo jak się nie wykręca, to on umiera, czy coś tam.
Oj.
Jaki piękny grzyb. Dawaj dalej, jak już jesteś na dole.
Wiesz, że jak się zobaczy grzyba, to trzeba go zerwać, bo już większy nie urośnie?
To prawda?
O, tu jest jeszcze taki mini.
No jaki mały grzybek. Pewnie się z niego śmieją w szkole. A spróbuj go wykręcić.
No, ja go wykręcam.
A one są w ogóle razem. Ale piękny grzyb. A to prawda? W sensie to jest tylko takie powiedzenie, czy po prostu chodzi o to, że prędzej zjedzą go robaki niż...
Nie no, serio, w sensie serio tak jest, że...
Okej.
Znaczy, tam jest chyba jeszcze też.
No, tak. Idealne, nie?
Który?
Ten?
Nie, no raczej nie, nie wszystkie.
Tak, myślisz?
Jak tak wyrastają w jednym miejscu, to...
Trochę je odkopię. Ale niesamowite, jakie mają twarde te nogi. A śmieszne, że są takie twarde te grzyby. Nie wiem, dlaczego zawsze myślałem, że grzyby są miękkie i że jak uderzę je w czapkę, to że się zepsują.
No zależy jakie grzyby.
A są takie, no kurki pewnie są takie miękkie.
Kurki są kruche.
Kruche.
Na przykład zajączki są takie mięciutkie właśnie.
Ale numer.
To nie bo tam to są najlepsze grzyby, jak Tutaj na działce w ogóle.
Czy? Słucham? Naprawdę? To jest takie...
Mhm.
To w ogóle co?
No są najdroższe już wtedy, jak chcą sprzedać.
A, ciekawe.
Jakby chcieli kupować, no to fajnie by było, no tak.
Ale to w ogóle dziwne, bo mówisz, że... A patrz, one są w ogóle połączone w taki jeden jakby. To w ogóle dziwne, że mówisz, że nie ma tutaj dębów, ale one rosną pod dębami, a tu nie ma dębów.
No ale mówię ci, że rosną dęby.
Okej, tylko że tam pod spodem jakoś.
No.
Kurczę, ale to jest...
To nie wiem, no tutaj w sumie zobacz.
Zobacz, zobacz jakiego mamy... Ten, co go tam mi pokazał.
Dwa są, nie no.
Trzy chyba jeden.
No, na sos będzie.
Tu jest jeszcze.
A ten taki biały, to co to jest za grzyb? A, też prawda.
Nie, wszystkie są prawdziwki, tylko ten jeden to był pod mchem.
No, jakbyśmy poczekali ze 3 dni, to byłby duży, nie?
Mówią, że jak się zobaczy grzyba, to już nie rośnie.
<laughs>
Mogą go zjeść, nie?
A to ten biały prawdziwek? Nie.
Wszystkie to prawdziwki, no.
Patrz!
Wszystkie trzy. Byłobym zostawić bryłę tą korzeniową.
Co jeszcze raz? A.
Obetnij, wrzuć tam trochę.
Ale ona tu jest, patrz, widzisz? Zobacz.
A jest.
Ale grzybulce, ale numer. Fajnie. Pokaż, jak duży jest.
Może zdjęcie zrobić.
Czekaj, to zrobię zdjęcie.
A co tak pęka? To wiesz, no ta wilgoć to jest tylko powierzchowna, nie? Tam w środku to
Ale piękny. Uśmiech do kamery.
chyba więcej to nic nie ma.
Dużo, ale tam jeszcze są... Nie, tam jeszcze widziałaś, nie? Na boku.
Rozwalił się.
O. A ten, co jest przewrócony obok, to jest jego noga, czy co? Ale zobaczcie w ogóle, jak on mądrze... Ale spójrz... Zobaczcie, chodź, zobacz na to, zobaczcie, jak on się przebija przez rośliny i on jest tutaj opleciony przes korzeń, dlatego rósł pod kątem.
No bo nic nie widzi chłopak, no.
O kurcze!
O ma.
Ojej, idę go nakarmić.
O, jakie to byłoby duże. Zostaw mu trochę tej grzybni w środku.
Niesamowite. Obetnę mu tyłek, nie?
No obetnij to i wrzuć to.
Elegancki. Grzybki. Ale piękne te pola. Dalsza podróż w celu znalezienia super grzybów. Moim zdaniem w moich okularach świat jest dużo piękniejszy.
Staram się. No. Bardziej mi się podoba. No te okulary bardzo je lubię, bo w nich właśnie wszystko wygląda tak inaczej. Ciężka noc dziś była.
No.
Chcesz powiedzieć dwa słowa, czy nie?
Dwa słowa, czy nie?
Dwa słowa, czy nie? Jestem ciekaw, jak on zbiera. Trochę sobie testuję właśnie.
Ciekawe, czy ten wiatr słychać.
Tak, no dlatego testuję sobie, nie?
Powinno nie być słychać, jak ma tą lisią cipkę.
Powinno nie być, słuchać, i powinien... Co ma?
Lisią cipkę.
<laughs> Nie mówi się tak lisie cipka.
A jak? To jest szczur chyba się na to mówi. Nie, nie wiem, jak się na to mówi.
Nie wiem. A nie Jerzyk?
Na te... Co?
Jerzyk?
Jerzyk?
No.
Nie słyszałam, że ktoś tak mówił na to.
Ja tak mówię.
Ale na te takie, co w filmach mają takie szare, długie.
To mysz, tak? Czy szczur?
Mysz czy szczur? Nie wiem, mi się wydaje.
A. Ciekawe. Nie.
Ale takie przy kapturze to są lisiecipki.
Aha. No najwyżej będę podgłaśniał go w... Jaka była dzisiejsza noc? Słucham. Żeby trochę nie było, że wszystko jest super ekstra.
Długa.
Tak samo wczoraj też było długo, nie?
No.
Ostatnio jest długo. Ale to nieustannie przez bąki chyba, tak? Z tego co pamiętam.
No tak, no. Znaczy bąki są problemem, ale potem jest przez wszystko nerw, no bo są bąki, potem jest głód, ale nie może jeść, bo go boli brzuch, ale jest śpiący, ale nie może zasnąć, bo jest głodny. No i tak w kółko. Więc patrz, co tam jest.
Gdzie?
Tak?
Taki co lata?
Takie białe, nie, coś siedzi tam.
A. Widzę, ale chyba tego nie złapię zoomem. A nie jest. No, jakiś stwór.
Stwór.
A tam jest samochód jakiś.
Mhm.
Ciekawe. I tam są ludzie.
Może przyszli na grzyby.
Pewnie tak, tu często są samochody z grzybami, znaczy ze zbieraczami grzybów. Och. I tam jest dużo mrówek po lewej.
Skąd wiesz?
No bo ja podróż, choć całe dzieciństwo w tych lasach spędziłem.
No to wszędzie są mrówki.
No ale tam są takie kopce z mrówek.
A, no właśnie.
Och, matko, jak on mnie obślinił i obrzygał.
Hehe.
Masakra. No, a żeby nie było tak kolorowo, to ja na przykład wczoraj poszedłem spać o 22, bo tak się...
O 20 już były.
O 20, bo tak się źle czułem po tygodniu całym pracy, bo jednak no, cały ten system działa na pewnych zasadach i czasem się płaci za niego cenę, czyli na przykład jak ja pracuję tak bardzo intensywnie przez krótką część tygodnia, no to zdarza się raz na jakiś czas, że przez jeden dzień jestem w ogóle nieżywy i to akurat padło wczoraj przez różne problemy, więc No też nie jest tak jakoś idealnie. No. Myślałem, żeby zrobić te pytania i odpowiedzi, ale na wszelki wypadek wolałbym sobie usiąść na działce właśnie, jakby się okazało, że cały materiał z tego spaceru nie ma sensu.
No.
Pokaż na wszelki wypadek, jakie znalazłaś grzybki.
Takie, tylko nie wiem, jakie to są. O, patrz.
Czekaj, widzę pająk, żeby tego nagrać.
Ej, to już jest na pewno zajączek.
Czekaj.
To też chyba są zajączki, patrz to.
O, taki był w tej grze grzybobranie. W planszówce. A mówiłeś, że nie znajdziemy nic.
Ja zawsze znajdę.
Czekaj, pająka muszę nagrać.
Ale nie znajdziemy po prostu nic tak dobrego jak u twoich rodziców na działce.
Gdzie jest pająk? Jest tutaj. Patrzcie, jaki pająk. Wygląda strasznie.
Mogłabym teraz coś powiedzieć i dopiero to usłyszysz, jak będziesz montować.
Dobra. Czyli tak, zobaczmy zajączek i... O, co mówiłaś?
<laughs>
Piękne.
Ale ten to jest chyba...
No.
Kurde, nie wiem, co to jest.
Nie musisz tak blisko, bo ja go pogłośniłem trochę.
<laughs> A. Nie wiem, co to jest, bo ma inną nóżkę, widzisz?
Aha.
Znaczy, bo tutaj wygląda jak zajączek, ale po nóżce wygląda trochę jak taki koźlarek, więc moi rodzice to zweryfikują.
Dobrze.
No, więc mam już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem grzybów, a ty?
Ja mam jednego, takiego co i beka w klatkę i mnie obświnia.
No właśnie. <laughs>
Co tam, grzybie? Coś powiesz do widzów? Nie. No dobrze.
Bo wiesz, że przyszliśmy tu zbierać grzyby, nie? <laughs>
Zaraz uważaj, bo świnia przyszła do lasu i od razu znajduje grzyby.
No, uważam.
To się nie dziwię, no. Chrupnij dla mnie.
Patrz, kolejny.
O, patrz, grzyb! Grzyb!
Tylko te, co są, nie wiem, co to są.
To są jakieś takie... One wyglądają jak z Asterixa i Obelixa, co tam do zupy takiej dodawali trujące.
Ej, to też są jakieś jadalne chyba.
Patrz, tu jest jeszcze jeden.
Tu?
Tak, tu i tam na górze jest jeszcze jeden. Co?
Gdzie?
Tu, butem pokażę. Tam.
A, dwa tam są.
Dwa.
Ej, ale nie wiem, co to są za grzyby.
Oj, tu jest jeszcze jeden. No ale to rodzice twoi rozszyfrują.
Więc te to takie są... Zobaczymy.
Okej.
To są te same, co te. Więc zobacz...
A, tylko że małe.
Oj. Czekaj, ja muszę torbę wyjąć. O, patrz.
Ojej. Kurde, one wyglądają jak takie niedobre psiaki, ale ja się na tym nie znam. I wiem...
No ale mają gąbkę.
No ja wiem, właśnie chodzi o to, że jak ktoś się nie zna, to tyle grzybów omija i nawet nie wie, że je, wiesz, że coś takiego mu pod nogami przechodzi.
No właśnie. No bo najgorsze jest to, że... No bo tak, jak są blaszki, to ja ich nie zbieram.
No.
Bo oczywiście są takie, co można jeść, na przykład jakieś tam kanie, czy... Oczywiście jak grzyby, to... Co robisz?
<laughs> Nic. Co? Jak grzyby to co?
To siata z Biedronki.
Tak.
Nie, no w sensie...
Ja na przykład nie zbieram właśnie tych z blaszkami, ale a teoretycznie jak jest coś z gąbką,
No wiem właśnie, no to też może być złe, nie?
no to właśnie chyba nie wiem.
A, nie?
Chyba czasami mogą być złe. No na przykład szatan ma gąbeczkę, tak?
No właśnie.
Dobra, no zobaczymy.
Tu jest jeszcze jeden.
Te to nie jestem pewna, ale to sprawdzimy to. Brawo.
Będzie. O, tu jest jeszcze jeden!
O, tu jest jeszcze jeden. Ej, nie, wcale, że nie, bo ja.
Pierwszy!
<laughs> O, ej, a ty patrz, to jest właśnie czerwieniak.
Jaki?
I czerwieniaki rosną przy brzuskach.
Jeszcze ma gruby korzeń i mały czopek.
I taki brązowo-czerwony ten.
O, mi coś przypomina.
Co? Jakiś pewnie gówno albo coś. A co?
Nie, co ty tak brzydko mówisz?
No bo ty tak mówisz zawsze.
Nie.
A co to jest?
Jak świat wygląda? <laughs>
Jezu.
Next, dalej.
Ej, fajnie, są czerwieniaki. To mega.
To jakieś rzadkie takie grzyby?
No nie, no ale one są dobre też. Fajne takie.
Ciekawe, bo ja w ogóle nie...
One właśnie przy brzuskach rosną, ale właśnie w takich młodych lasach.
Ja sobie nie potrafię w ogóle przypomnieć smaku jakiegokolwiek grzyba, może poza tymi kurkami, które jem i pieczarkami. Dostrzegłem grzyba, zaraz będzie inspekcja. Tylko gdzie on jest? Jest! Widzisz, patrz na mój ten, na ekran.
Znalazłeś sobie miejsce?
Idź, mój sługusie, przynieś mi tego grzyba.
Chyba dlatego tam rośnie. Chyba dlatego tam rośnie, bo nikogo mu się nie chce po niego iść.
Mam nadzieję, że będzie warto.
Ej, to wygląda jakoś ładnie. Jaka dziura tu. Dobra, poklepię, żeby nie było.
Tak, wykręć go.
Wow, ale ma korzeń. Wow. <gasps> Ale prawdziwek.
Ale dostrzegliśmy Serafinkę.
Ale prawdziwek, ładny. Zaraz zobaczymy, ale chyba się nie robi sina ani różowy.
Sprawdzamy, czy jest szatanem.
Mhm. Ale nie jest.
Brawo.
Jakby był szatanem, to by się robił różowy, albo czerwony, albo siny, a ten się nie robi, więc zobaczę tylko tu, czy nie ma obok jakiegoś.
Super. To taki jest warty jak każdy, co znalazłaś, no nie? Czyli jest porówno.
Nie.
Tak.
To jest jeden. <laughs> Tak.
Nie. To tak jak w Władcy Pierścieni. Słoń nie liczy się za jeden, tylko za 100.
Fajnie.
Idziemy dalej.
No dobra, no opłacało się przyjść do tego lasu.
No nie, nic nie znajdziemy w ogóle bez sensu, po co to?
No bo o 13 w sobotę iść do lasu na grzyby. Przecież każdy grzybiarz wie,
Ja myślę, że to mają tyle grzybów pod dostatkiem, że po prostu, wiesz.
że jak na grzyby, to trzeba iść nad ranem, w sprawdzone miejsca, w swoje miejscówki, a nie, że o 13 na czuja do lasu. Co to ma być? No ale na szczęście nie wyszliśmy na tym stratnie. Już jest w miarę dobrze.
Ale nie widzę tutaj obok jakiś. Idę tam do ciebie.
No jaką ma piękną dupkę. Ojejku, jak jest śliczny, ma taką, jak to się nazywa, nie okrągłą, tylko taką obłą, no.
Taką obłą. No. Taki trochę jak z rysunku, nie?
Taki jak z rysunku.
Z tej strony.
Dokładnie.
Taki typowy grzyb.
Grzyb. Fajnie.
Fajnie.
Ciągle nie wiedziałem, jak ten mikrofon przyczepić, żeby było nas słychać w miarę dobrze. I stwierdziłem, że...
A to jest miejsce idealne. On zasypia chyba.
Tak, zasnął już nawet.
A, co fajnie. Ale uszko muszę na przykład. Muszę kupić takie czapki z uszami.
No. Chyba nie ma dobrego terenu do grzybów, nie? Jak są takie igły i liście spadające, czy nie?
Nie, no to można znaleźć na przykład maślaki.
A. On to ma fajnie. Leży na brzuchu, nic nie robi, daj nagram cię.
Nie chciałam się z torbą Biedronki wziąć.
O, mrowisko, mówiłem, że są mrowiska tutaj. Pa.
A, no.
Podejdźmy. Jakoś tam podobno... Mama mi mówiła, że jak się położy chusteczkę na takie mrowisko, to te mrówki je obiegają i potem ma zapach jakiś taki. Ta chustka.
Ale to po co?
Nie wiem, no chyba tak po prostu taka zabawa, że się kładzie chustkę na mrowisko. Nie wiem, czy to są mrówki w ogóle? Nie no, są dookoła.
Nie lubię mrowisk. Mam wrażenie, że mnie obejdą, no.
Obchodzą. Na pierwszy rzut oka nie ma w ogóle tu mrówek, ale potem jak się przyjrzysz, to widać, że cały mrowi.
Nie no, widać, że cały chodzi.
No i wokół nas też chodzą.
Tam na górze zwłaszcza.
O, pająka miałaś.
O, a tu jest drugie.
Tak, tak, nie widziałaś?
A tu trzeci się robi.
No, no.
Ojej, nie widziałam. Idę stąd, bo to jest mrowisko. To jest teren mrówek.
1, 2, 3.
Wychodzę stąd.
Mój dziadek chyba właśnie łopatą takie mrowiska przynosi.
Ej, nie, może to jest prawdziwe.
Znalazłaś grzyba?
Prawdziwka chyba znalazłam.
Chodź, daj parę, to wyglądasz na taki... Muszę cię nagrać. Trzymaj parę, trzymaj tego. Bo wyglądasz jak taki skrzat od tyłu. Jak tak się garbisz i zbierasz grzyby. Golumie, co znalazłaś?
Chyba prawdziwka.
Super.
Ej, prawdziwek. Nice. Elegancko. No, podoba mi się ten las.
O!
Znalazł prawdziwka. To są ślady zbrodni.
To idziemy dalej, bo po tej stronie nie będzie, to się idźmy tam w lewo.
A skąd wiesz?
No jak ktoś już zebrał tutaj?
A skąd wiesz, skąd przyszedł?
No bo tu jest, widzisz, wdeptana ścieżka jest.
No, a to ta jedna osoba wdeptała tę ścieżkę.
No dobra, możemy tam iść, tylko po prostu śmieszy mnie to, że jesteś pewny.
No zakładam, że co... No bo sąsiad jest tu blisko, to zakładam, że on idzie.
Ten sąsiad to zebrał.
Tak. Czego znaleźć i zjeść tego sąsiada.
Nie, myślę, że ty jesteś niespełnionym policjantem, detektywem, bo jak ty z daleka widzisz cztery kawałeczki grzyba i wiesz, kto to zrobił i skąd przyszedł, to powinieneś rozwiązać wszystkie zagadki policyjne.
Po prostu mam <laughs> po prostu umiejętność, mam po prostu umiejętność dedukcji.
Każde morderstwo byś wiedział, kto popełnił. A?
Wrony też tak mają, tylko że jak ludzie tak mają, to się ich nazywa rasistami. Widzimy wzory i schematy. No dobrze. Wracamy do domu. Moglibyśmy jeszcze trochę pochodzić, ale syn się budzi, a to oznacza, że powinniśmy powoli wracać, więc i tak wyjście było udane, a odpowiednie, widać cię?
No, udane. No chyba tak.
A odpowiednie zarządzanie porami jedzenia oraz spania syna gwarantuje sukces i spokój rodziców. Więc właśnie dlatego teraz tak troszeczkę szybciej wracamy. Na pewno. Ale jak byliśmy na przykład nad morzem, no to karmiliśmy go normalnie w lesie, więc to nie jest też tak, że trzeba. Ale
Jakby chciał teraz, to bym go nakarmiła.
no, jakby chciał teraz, to by go Magda nakarmiła, ale w sumie wracamy co? Dlaczego?
Bo nie jest w domu, a potem zjemy sobie coś w domu.
A, ja zapomniałem, że Magda jest głodna, jak tu wchodziliśmy też przecież. Więc też ważna rzecz.
Może tak.
W ogóle zawsze mi się tu podobało na jakiś film taki w średniowieczu, czy coś takiego. Mega to...
Adamczychę coś buduje?
Tak, no jakaś taka Adamczycha. Pięknie tu jest.
A wiesz, że można pojechać do Adamczychy?
A gdzie to jest? Ten ich...
Nie wiem, gdzieś niedaleko.
A to jest naprawdę jest Adamczysze, ten ich plan?
No w sensie oni zbudowali plan w jakimś miejscu, gdzie jest jakiś skansen i te część budynków zostawili i stoją i można jakby pojechać i zobaczyć, a część jest taka, że już była tam wcześniej.
No. A, ciekawe.
I to jest po prostu, że można tam pojechać i sobie pochodzić i pozwiedzać.
Ciekawe.
I jest bar u Żyda i jest chyba ich ten dom.
O!
Nie, coś tam chyba jeszcze.
Fajnie. No pięknie, no kurczę, no nie mogę się nacieszyć po prostu, jak to światło się przebija przez te drzewa. Jezu, no człowiek należy do lasu.
Jest zawsze od domku. Żółty jest od domku, tak.
Tego?
Od tego, bo od dziadka to tutaj leżą zawsze klucze.
A maślaka jeszcze?
Poopowiadaj nam, jak się obdziera grzyby.
Tylko teraz jest sucho w lesie, więc tak tego nie widać, ale one ogólnie są obślizgłe tutaj. Więc się tak bierze i tak się obiera skórkę po prostu z maślaków. I już z dwóch obrałam i potem są takie ładne, bielutkie. I ten był trochę robaczywy, więc taki ma malutki ogonek.
Elegancki.
No i tutaj o, tak się bierze i się obiera.
Nie wiedziałem.
No.
Ciekawe.
Potem się jeszcze trzeba oczyścić ten, jak to się nazywa?
Nóżkę.
Nóżkę. Z tych wszystkich śmietków. Zaraz ci pokażę, ale muszę najpierw obrać. Coś tam się niecierpliwi.
Czekaj, znowu skarpetkę wziąłeś? Przecież ci wysoko założyłem. O, obrócę go na plecki.
On już jest do spania, wiesz?
Mogę uśpić?
No możesz.
No, to będzie usypiać stwora.
Dlatego chciałam przyjść się na spacer, bo myślałam, że znowu go, wiesz, weźmiemy w sitełko i zaśnie.
A.
Ale jest. Patrz, taki duży grzyb jest zdrowy, a taki mały i był robaczywy.
Ojej.
Ciekawe. No, więc...